Bo ta instytucja referendum za rzadko jest używana. Ludzie chcą częściej uczestniczyć w demokracji niż raz na cztery lata.
E, Najlepszym wyborem jest nie pójść na referendum.
Po pierwsze, są marnowane olbrzymie pieniądze na kampanie wyborcze, na wielkie billboardy, na płatne reklamy w prywatnych stacjach telewizyjnych i radiowych, na naprawdę takie formy reklamowania polityki, które są zbędne i na wyścig zbrojeń, który w dużym stopniu jest finansowany bez sensu z budżetu państwa.
E, Najlepszym wyborem jest nie pójść na referendum.
Przede wszystkim trzeba zabronić referendów, trzeba zabronić jakiejkolwiek aktywności e, obywatelskiej. Z prostego powodu, drodzy Państwo, wy się po prostu wtrącacie, wtreniacie politykom, marnujecie ich czas, zbieracie te podpisy pod jakimiś projektami typu C P K, przynosicie ich kilkaset tysięcy, a oni potem muszą to wszystko, no, najpierw odrzucić, to idzie szybko, a potem przemielić przez niszczarkę. Niszczarki mają swoją wydajność, przemielić kilkaset tysięcy podpisów nie jest tak łatwo, więc przestańcie uprzykrzać politykom życie. Oni nie są od tego, żeby was słuchać i słuchać decyzji, które podejmujecie w referendach. To jest absurd, nie do tego zostaliście stworzeni, zostaliście stworzeni do tego, aby, no macie dwie możliwości, możecie albo założyć bank, albo założyć homonto. Jak założycie bank, to wówczas będzie wam się żyło bardzo dobrze, dostaniecie dużą ochronę prawną, a jak nie, to należy założyć oczywiście homonto i tyrać do śmierci na jeden kredyt.
Najlepszym wyborem jest nie pójść na referendum.
Niskie progi referendalne, proszę Państwa, to jest nasz przyszły obo- obowiązek.
Należy też obniżyć próg, powyżej, poniżej którego referendum nie jest ważne, bo w tym momencie, chociażby w wyborach samorządowych, nie da się w praktyce odwołać tak skompromitowanych prezydentów miast.
Bo ta instytucja referendum za rzadko jest używana. Ludzie chcą częściej uczestniczyć w demokracji niż raz na cztery lata.
Ja zachęcam mieszkańców, tych, którzy są za rozwojem naszego miasta, aby w tym wydarzeniu nie uczestniczyć. To jest
Nie jestem w stanie powstrzymać się przed skomentowaniem tej wypowiedzi zaraz. Posłuchajmy.
fair play w tej kampanii za wiele nie było niestety.
Tutaj muszę wrzucić swoje trzy grosze. Fair play, czyli tak, wyobrażacie sobie, chodzi o zrywanie banerów i rysowanie samochodów. Czy wyobrażacie sobie, że ktoś na własną, na własne ryzyko odpowiedzialności karnej popełnił te przestępstwa, a tu chodzi o poważne rzeczy, bo te banery plus samochód, to myślę, że jest strata powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Myślicie, że jakiś zwolennik burmistrza, który nawet go kocha niezmiernie, naraził się na więzienie? Nie sądzę. Yy, jaka jest druga możliwość? No, że ktoś yy, na zlecenie kogoś z Rady Miejskiej albo kogoś z kierownictwa urzędu, yy, po prostu, że oni wynajęli bandytów. No, nie mówię, że tak było, nie mam żadnych dowodów, ale nie wierzę, że Prywatna osoba nie za pieniądze i że nie bandyci zrobili, dokonali takich przestępstw. To była rzecz na zlecenie. A kto zlecał i kto, kto mógł zlecać i kto mógł płacić za to? No chyba nie prywatny obywatel, zwolennik Kordiana Kolbiarza. A może tak, może są tacy oddani, że pójdą do więzienia za niego. To by było bardzo zabawne.
Ja zachęcam mieszkańców, tych, którzy są za rozwojem naszego miasta, aby w tym wydarzeniu nie uczestniczyć.
Jak słyszę z ust Kordiana Kolbiarza, że yy, o rozwoju miasta, to zaraz mi się kojarzy, że to będzie rozwój miasta, czyli powierzenie kolejnych zadań, kolejnych pieniędzy publicznych duetowi Bogdanowi Wyczałkowskiemu i Karinie Heredzie, jego księgowej, którzy zgodnie z raportem N I K, yy, jest postępowanie w prokuraturze dotyczące tego, yy, zgodnie z raportem N I K w Simo Polskie dokonali strasznych rzeczy, strasznych w sensie księgowym i niegospodarności mieniem publicznym. I teraz Karina Hereda i Bogdan Wyczałkowski kierują, bo to już jest w K R S-ie, spółdzielnią energetyczną, czyli tym, tym tworem, który ma dawać nam tani prąd. Jeżeli dadzą nam tak samo tani prąd i ten prąd będzie tak samo tani jak mieszkania, które wcześniej budował Sim Nysa, czyli dwa razy droższe niż u dewelopera, to ten prąd nie wiem, jaką będzie miał cenę. Strach się bać.
No tutaj taką czarę goryczy chyba i już coś, co wstrząsnęło wszystkimi mieszkańcami naszego miasta, naszej gminy, to był ten makabryczny pochód z trumną.
To jest naprawdę ciężki przypadek. Zamiast wytłumaczyć się z straconych milionów, z za drogich mieszkań, z, z Wyczałkowskiego, z tych wszystkich niegospodarności, to Nysa staje się jedynym miastem, w którym w Europie, a może i na świecie, w którym teledysk zranił burmistrza. Na serio, to ten facet nie ma nic więcej do powiedzenia niż rozmawiać o teledysku? Owszem, ja jestem artystą. Śmiejcie się jak chcecie. Akademia Muzyczna w Katowicach, Wydział Kompozycji, piszę teksty, filmuję. Taki jestem. I teraz o tym będziemy rozmawiać przy okazji referendum, o teledyskach. To naprawdę nie jest poważne. To jest jakiś temat absolutnie idiotyczny, zastępczy. A żeby było wesoło, teledysku nie zdążyłem jeszcze zrobić, bo dużo obowiązków. Natomiast samą muzykę puszczam teraz. Piosenkę, która jest w tym teledysku. Ja ją bardzo lubię, wydaje mi się, że jest bardzo zabawna, a skojarzyła mi się z marszem żałobnym. No bo takie, tak mi się skojarzyła. Słuchamy.
Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospodarz. Weź Mercedesa i Jaguara, wszyscy widzimy, jak ty się starasz. I dla przyjaciół worek pieniędzy, złe czasy przyjdą, nie zginiesz w nędzy. Bo w A R N-ie, a także w Simie, to bez Bogusia bogactwo zginie. Boguś jak Midas, on tam jest po to, czego się dotknie, zamieni w złoto. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospodarz. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz. Prokuratorzy, jakieś komisje, pieprzyć tych leszczy, pieprzyć policję. Nic ci nie zrobią, a nawet jeśli, to nieistotne, wypij i prześpij. Boguś, ty jesteś świata zegarmistrz, jak goblin w banku, jak wielki skarbnik. Masz tyle zalet, masz zalet masę, nie martw się, chłopie, o drobną kasę. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospodarz. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz. I wszystko pięknie, a i wszystko dalej, a kręci się, kręci, a kielicha nalej, a bo szefu lubi, a, a umysł wyczyścić, a, bo po co w głowie, a za dużo myśli, a to w A R N-ie, a także w Simie, to bez Bogusia bogactwo zginie. Boguś jak Midas, on tam jest po to, czego się dotknie, zamieni w złoto. To dzięki niemu, choć to król cieni, Nysa najlepszym miejscem na ziemi. To dzięki niemu nie skąpcie premii, Nysa to miasto pełne jeleni. Tralala Boguś, tralala Boguś, ty nie gospodarz, tylko gospodarz. Ale dlaczego? Zapytać musisz, bo jak się dorwiesz, kasę wydusisz.
Tutaj taką czarę goryczy chyba i już coś, co wstrząsnęło wszystkimi mieszkańcami naszego miasta, naszej
To jest pierwszy burmistrz w Unii Europejskiej, dla którego teledyski są ważniejsze niż zarządzanie miastem. A tak na serio, to to jest jakaś absurdalnie infantylna próba przykrycia drożyzny, nieprawidłowości i nieudolności władzy. Dziękuję za uwagę.